Witajcie! Już 25 września zapraszamy na 10. edycję Alpha w Kaliszu. Alpha jest serią spotkań, podczas których rozmawiamy o tematyce chrześcijańskiej. Alpha jest dla każdego. Czy jesteś osobą wierzącą, wątpiącą czy poszukującą, każdy jest tu mile widziany. Na każdym spotkaniu poruszamy inną tematykę. Możesz zadać każde pytanie, wyrazić swoją opinię i nie jesteś w żaden sposób tutaj oceniany. Możesz brać udział w Alpha w taki sposób, jaki ty chcesz. Możesz rozmawiać, pytać, ale możesz też się przysłuchiwać. Nikt nie będzie cię do niczego zmuszał, bo w Alfie możesz się zaangażować na tyle, na ile ty sam chcesz.
Podkreślę jeszcze raz, Alpha jest dla każdego, wszyscy są mile widziani. Każde spotkanie jest trochę inne, ale składa się ze stałych elementów. Rozpoczynamy kolacją zawsze o godzinie 19 w każdy czwartek. Potem wykład w postaci bardzo ciekawego filmu, który prezentowany jest w studiu telewizyjnym Diecezji Kaliskiej Dom Józefa, gdzie się właśnie znajdujemy. Na koniec dyskusja w małych grupach, gdzie możemy podzielić się swoimi przemyśleniami. Kończymy zawsze o godzinie 21.
I przechodzimy do ostatniej, myślę najistotniejszej kwestii, czyli finanse. I mimo inflacji chcę Was pocieszyć, że cena nie zmieni się, ponieważ Alpha jest za darmo. Tym razem Alpha odbędzie się w parafii Świętych Apostołów Piotra i Pawła w Kaliszu.
Zapisy i więcej informacji pod numerem telefonu 505 525 952 lub na stronie Wspólnoty Synaj w Kaliszu bądź na stronie parafialnej.
To co? Widzimy się 25 września w czwartek równo o godzinie 19:00.
Zapraszamy.
Zapraszamy!